Siemanko, z tej strony Direk, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimateteam. Dzisiaj jest to dosyć spontaniczny odcinek, bo ogólnie mam mało foderu i tak myślę, co jeszcze by tu zrobić, ale kiedy nagrywam ten materiał, jest godzina dokładnie 18:50. Otworzymy, mam tu 4 paczki za te wyzwania z festiwalu Goli i poczekamy do tej 19, zobaczymy, co wyjdzie i wtedy zdecydujemy, co robimy dalej. Zanim jeszcze zaczniemy, pokażę wam, z kim ostatnio grałem. Grałem sobie jedną ligę, wchodzę, szukam rywala, a tutaj pokazuje się pani Rokcia. Na początku nie wiedziałem, że to ona, ale sprawdziłem nick, upewniłem się, zapytałem jej pod filmem, napisałem komentarz, potwierdziła to Zielu przy piłce. No i niestety beznadziejne podanie, z czego Spinazzola tym Elastico porobił, no i bramka. Blokowałem tam, no ale widać, no, że przepchnął mnie ten Spinazzola, silny chłopak, było git. Lecimy z pierwszą paczuszką, złota paczka piłkarze premium. Ogólnie jeszcze korzystając z tego czasu, mamy jakąś kartę specjalną? Aha. Ale 85 przyda mi się na pewno. Patrząc na to, że ja mam mało w ogóle foderów w klubie, to gitos. Kolejna paczka, właśnie chciałem jeszcze powiedzieć, bo niecałą godzinę temu skończył się finał E-Nations. Ja ogólnie się nie interesuję e-sportem za bardzo, ale z racji, że dzisiaj tak sobie siedziałem w domu, w sumie nudziłem się trochę, no to mówię, obejrzę sobie, bo występował tam, kolejna paczka otwieramy, występował tam mój ulubiony FIFA, mamy specjalną kartę, jest to Future Stars Portugalia PS. Dobra, Trincao, zarąbiście, foderek się sypie. BJ, mój ulubiony Fifacz, także z chęcią obejrzałem sobie i naprawdę emocje, które mi towarzyszyły, były nieziemskie. Gratulacje dla chłopaków, no liczyłem bardzo na to pierwsze miejsce po tej pierwszej bramce, jak strzelili Brazylijczykom, no ale no cóż. Nie udało się, ale i tak, z tego co wiem, to chyba pierwszy raz udało im się wejść do... W ogóle grali w tym turnieju E-Nations, także to jak na pierwszy raz granie w finale to jest naprawdę coś pięknego. Lecimy z ostatnią paczką, 5 piłkarzy, 8-5+ i mamy Team of the Season! A jest Wilfred Zaha, 92, no i fajnie, mamy foderki. Co teraz będzie? No, fajnie, <laughs> no, Tots pierwszy, Mahrez ma wyższą ocenę, ale Zaha wyskoczył pierwszy, no. Dobra, nieważne, mamy fajne fodery, na pewno się przydadzą. Dobra, mamy 19, zobaczmy sobie, co wyszło dzisiaj w SBC. Wyszedł Jonathan David 95, 4 gwiazdki, sztuczek, 5 słabszej nogi, wysoka w ataku, wysoka w obronie, wow. 99 wykończenia, no karta super. Co trzeba na niego wymienić? Tylko skład 85. No to bez żadnej karty specjalnej, no to zarąbiście. Mamy kolejnego żetona i zrobimy sobie zaraz tego żetona plus paczkę dostaniemy za nią. I mamy wyszły player piki. Zarąbiście, panie. No to zarąbiście, bo myślałem, że dopiero w poniedziałek, jak zawsze dadzą. Ale fajnie, jeszcze jest ta paczka 75 plus razy 5. Dobra, robimy coś. Robimy pierwszą pakę, przepalamy sobie skład FUT 14 na żetona i dostajemy za niego paczkę, no złotą paczkę piłkarzy wymienną, ale zobaczmy. No niestety, nic nie ma. <laughs> Lecimy dalej. Dobra, myślę, że nie ma nic lepszego niż SBC o tego bohatera FUT. Przepalamy pierwszy skład, 88 ocena. Przepalamy po prostu ten składzik pierwszy i od razu sobie otwieramy tą paczkę. Ekrany, zawsze spoko. 3-8 trójeczki na pewno się przydadzą do tego drugiego wyzwania, bo tam jest potrzebny skład 8-6. Potrzebuję jeszcze trochę foderu, także robimy sobie player picki 8-2+, na szczęście, że wyszły. Pierwszy player pick. Co tutaj dostaniemy? No, Fekir. <laughs> Słabo, ale no dobra, to jest dopiero początek. Lecimy z drugim piczkiem, 82+. Jest Jonathan David, 87, no. On nam jeszcze nie wystarczy, aby przepalić ten składzik. Także lecimy z kolejnymi piekami. Trzeci pik 8-2+. Co nam da? Volant. No i czwarty pik. Proszę coś dobrego. Jest Luis Alberto 88. Zobaczę, jak tam wygląda ten skład, no ale myślę, że jeszcze troszeczkę zabraknie oceny. Dobra, brakuje mi jeszcze jednego punktu overalla, także próbujemy trafić coś wysoko ocenionego. O Boże. Pick number 6, lecimy. Dawać mi tą jakąś dużą ocenę. Dla odmiany jedna rozbudowa 5 razy 75 plus. Mam nadzieję, że coś tu poleci, no proszę. No, tylko ekrany. No i liczyć, miarę jeszcze ujdzie do tego składu, no. Dobra, player pick numer 7. Proszę coś wysoko ocenionego. Jezu, no, ale nie oddaję te piki, nie? Kompletnie, dobra, bierzemy Angelino. Kolejna rozbudowa dla odmiany. Proszę, coś dobrego. Dobra, mamy Team of the Season.
Uuu, dobrze. Jej, jest, mamy Davisa. Pięknie. I jeszcze Davida na duplikacie. Dobra, spoko. Drugie wyzwanko o tego player picka ukończone, 86 oceny. Davis od razu tutaj dał ocenę ogólną, przepalamy te wszystkie karty i lecimy z pikiem. No i dobra, bez żadnego odkrywania, bez niczego lecimy. 1 z 5 zmiennokształtnych bohaterów lub kapitanów. Lecimy, otwieramy, co będzie? Jezu, no. <laughs> Sami prawie ci kapitanowie, no tylko Dempsey, ale beznadziejny ten pik. Nie polecam wam robić, nie róbcie go. Dobra, nie ma co. Bierzemy Dempseya po prostu i tyle. No cóż, zawiodłem się na tym player picku, ale jeszcze mam plan, zrobimy sobie jeszcze rozbudowę 85 razy 10, ale najpierw zagrajmy sobie meczyk, no i zrobimy, zobaczymy, może poleci coś fajniejszego. Lecimy z meczykiem, dzisiaj gramy sobie dla odmiany FUT Champions. <laughs> No, składzik potężny. Ronaldinho! Ajajaj, no dobry strzał, znaczy no, nie był za dobry, ale przynajmniej spróbowaliśmy. I teraz podanie do Bale'a. Ojejku, szkoda, że sędzia to zakończył. Mamy koniec pierwszej połowy, no meczyk taki dosyć wyrównany. Nudny, ale no, spróbujemy to wygrać po prostu. Pole my mieliśmy trochę szczęścia, <laughs> no ale szczęście też jest potrzebne. I teraz do Gullita, pięknie! Lecisz, Gullit, dawaj, dawaj, dawaj! O Boże, dlaczego na czerwonym nie wytajmowałem? Mogłem nie strzelać w ogóle na precyzyjnym, kurde. Lecisz, dawaj, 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 Marquinhos. Ja wiem, że to jest Luis Diaz, on ma 99 tempa. No ale... No nie. Doble Loris. Jeju. Moja wina, moja wina, że tak zrobiłem. Dobra, Gullit. Teraz Mbappe, nie wiem, czy spalił, nie spalił chyba. Dobra, lecisz Mbappe, lecisz. <laughs> Kurde. Dobra, mamy koniec meczu i dogryweczka. Jezu, ale nudny ten mecz jest strasznie. Chodzi sobie Cruyff za Ronaldo i lecimy z drugą połową. O Boże! <laughs> No sędzio, panie sędzio, to już powinien być koniec meczu. Insigne strzela mi na 1-0. Uff, jaką brameczkę. No pięknie, ale ja się nie poddaję. Ni, ni, ni.
Tak jest! Kylian Mbappé! No, 1-1. Lecimy. Może jeszcze wygramy, jak nie to karnioszki. Ho, ho, ho! Mamy ostatnią akcję. Proszę Państwa, Ronaldinho. Aj, szkoda. Źle, źle to zrobiłem, ale dobra, mamy karne dla widzów. Lecimy. Pierwszy karny. Ronaldinho. Tak jest! Zmylony przeciwnik. Środek. Dobra, niestety. <laughs> Kolejny karny będzie należał do Garetha Bale'a. Tak jest. Dobrze. Tym razem pójdzie w prawo. Kurde, mogłem teraz zostać w środku. <laughs> Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Dobra, damy w lewo. Kurde, ale... O Jezu, dlaczego tym lobem? Żem przytrzymał L1. Dobra, jest Coutinho. Kurde. Dobra, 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 jest git. Musimy teraz wybronić, nie wiem. Lewo. Prawo. Dobra, jak teraz nie strzelę, to koniec. Ach, chuj, dobra, środeczek. <laughs> No, Jezu, dobra. Dobra, gdzie teraz? Środek. Ja mówię, że lewo, dobra, lewo będzie. Kurde, prawo znowu. Dobra, no trudno, przegrywamy to spotkanie. Dobra, sprawdzałem, brakuje mi jeszcze jednego punktu do oceny ogólnej i mamy tą paczuszkę. Lecimy z trzecią. Z kolei teraz, no i lecimy czwarta, no już chyba szósta, bo siódma ta rozbudowa tak naprawdę. No i tylko Trippier. Okej, teraz player pick, jeśli się nie mylę, to ósmy w tym odcinku. I dobrze jest Handanović. Mam nadzieję, że on już da tą ocenę ogólną. Leci już chyba dziewiąty player pick. Nie dał jeszcze jednak Handanović tej oceny ogólnej. Dobra, 10. pick. Proszę, niech tutaj coś w końcu odda. Thiago Silva. 11. pick. Czy w końcu poleci coś dobrze? No i pick 12. No czy w końcu coś z tego dobrego poleci? No Boże, jak te piki w ogóle nie oddaję. Lepiej mi oddało z tej paczki. Chyba, nie wiem, trzecia to była paczka z tej 75 razy 5 plus. Dobra, mam nadzieję, że ta rozbudowa teraz odda, <laughs> bo naprawdę piki tragiczne. Lecimy, proszę.
Jest, no i mamy walkout. Jamie Vardy 86, no i on już powinien, mi się wydaje, no i jeszcze Diallo 8-5, no i co bardziej oddaje. Mamy w końcu tą paczuszkę i zaraz nią lecimy. Okej, taki składzik w końcu przepalamy na tą rozbudowę 8-5 razy 10. David. Ojejku, przepraszam. Liczę tutaj na jakąś zarąbiście grywalną kartę, a jak nie, to jakiś bardzo wysoko oceniony foder. Lecimy z tą paką. Co będzie? Mamy Future Starsa. Czyżby... Aha, Lacroix, okej. No to jeszcze może być tutaj dużo foderu. I co będzie? Sam foderek. Lacroix, Barella, Diaz, Varane, Di Maria, Jimenez, Correa, Courtois, Casillas, Ndidi. <laughs> Nie jest to jakoś mega wysoko oceniony foder, ale zawsze się przyda na bank. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk i zobaczę, co tam jeszcze jest w SBC i może sobie jeszcze coś zrobimy. Mamy drugiego rywala FUT Champions, Four Cats. No niestety. Ja tu sobie gwizdam, <laughs> a tutaj Lewandowski już mi strzela bramkę na 1-0. I Cristiano, ależ by była guwencja. Jest Ronaldo. I kurde, Ronaldinho, tak blisko. No kurczę, szkoda. Aj no, zabrał mi znowu, Jezu. Kolejny, kurde, taki tryhard. I to jest prawdziwa... Bo Jezu, już chciałem powiedzieć, że to jest prawdziwa ramka, no Gareth Bale trafia w poprzeczkę. Pierwsza połowa za nami. Jakże nudna. Puszczamy sobie Cruyffa za Ronaldo, tak jak w poprzednim meczu. Dobrze, w końcu Gareth Bale, Jezu! Ileż można? Ronaldinho! Pięknie 2-1 jest. Mamy to, kurde, pięknie. No spalony chyba, co? <laughs> Nie było, ale co? Sam środek gościu strzelał, ja pierdzielę. <laughs> Co to się dzieje? Panowie! No i mamy 2-2. I mamy koniec i znowu dogryweczka. Jest Kylian! Boże kochany, mamy to 3-2. Mamy koniec tego meczu, wygrywamy, ale chciałem się pobawić, a tu tryhardy. No i dobra, robimy sobie na koniec jeszcze, tak jak ostatnio, piłkarza Futties.
Przepalamy taki oto składzik, jaki widzieliście. I zobaczymy, czy coś tutaj może oddać w ogóle w tym piku. Lecimy, przekonajmy się, 1 z 3. No niestety, może oddać tylko foder. No i to by było na tyle. Szkoda, że nie było jakiegoś fajniejszego SBC od tych, które robiliśmy. No niestety ten pik z bohaterem kompletnie nie oddał. Paczka 85 razy 10 też nie, no bo... No czy no fodery oddała, no ale liczyłem na jakieś wyższe oceny tych foderów. Ale no zawsze się przydało coś. Taki spontaniczny odcinek dla Was przygotowałem dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie pozytywną reakcję i widzimy się następnym razem. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru. Na razie.